Maszyny znowu zaryczą w Dębicy. Motomikołaje już się szykują na wielką świąteczną akcję. 5 grudnia jak co roku obsypią dzieciaki prezentami. W czerwonych czapach i z workami pełnymi podarunków przyjadą do Domu Dziecka Hanka i Jaś oraz Placówek Wsparcia Dziennego Zgrana Paka. Każdy może dołączyć do motocyklowego gangu i wesprzeć dzieciaki. Inicjatywę wspiera również młodzież z wolontariatu Zespołu Szkół nr 4 imienia Mikołaja Kopernika w Dębicy. Dołącz i ty!